Kochanie! Już idę, najsłodszy. Idziemy? No pewnie, chodź. Ach, pełnia księżyca jest piękna. Prawda, Gart? A te gwiazdy są piękne. Niczym twoje oczy. Och, jesteś taki romantyczny. Lili, tak? Czy to wycie możemy potraktować jako pierwszą randkę? Oczywiście. No więc na pierwszą randkę nie wypada przychodzić bez prezentu. Mhm. Więc coś dla ciebie mam. Poczekaj chwilkę, zaraz wrócę. Ciekawe, co to może być. Na pewno coś pięknego. Kwiaty na przykład. Lub też coś zupełnie innego, jednak i tak pięknego. Może dzikie kwiaty przeprószone rosą. Lub kawałek mięsa indyczego. Ojejku, chciałabym mieć takiego chłopaka, który narażałby życie, by mnie zadowolić. Och, to takie romantyczne. Liluniu, tak? Ojej, króliczek! Skąd wiesz, że na pierwszą randkę większość osób przynosi króliczka? A, on mi powiedział, zanim go tutaj przyniosłem. <laughs> Jakiś ty zabawny. Pyszne. Mięsny buziaczek. <laughs> Nie mogę dopuścić, by ten Gart zadawał się z Betą.
O nie! On dał jej króliczka? Jakie to romantyczne! Mi powinien go dać. Ach. Mam pomysł. Fajnie jest wyjść trochę przed wyciem i mieć odrobinę czasu dla siebie. Tak, no pewnie. Lili? Tak? A wiesz co? Bo tak naprawdę to... Takie mam trochę wstydliwe pytanie. No mów, kochany. No nie wiem, trochę się wstydzę. A tam, no mów śmiało, przecież cię nie zjem. Hej, Gertuś. Hej, Kate, czy mogłabyś proszę iść, bo mam coś ważnego do powiedzenia Lili? Oj, Gartuś, chyba pomyliłeś samicę. Hello. Nie, nie zamierzałem tego mówić do Demeter, a co? Ach, no wiesz, kochanie. Nie, nie wiem. Och, miałam na myśli siebie, przecież to ja jestem genialna i to ja bardziej na ciebie, ja bardziej dla ciebie pasuję niż ta Lili. Kate, czy ty nie możesz zrozumieć, że po prostu miałbym ochotę to powiedzieć Lili, a nie tobie? Zastanawiałaś się w ogóle kiedyś, dlaczego nikt cię nie lubi? Gartuś, nie mów takich rzeczy, przecież cała paczka mnie lubi. Nie właśnie. Dlaczego? Zawierasz nosa. Myślisz, że wszystko wiesz, jesteś genialna. Już mi się słabo od tego robi. Poza tym uważasz się za ósmy cud świata. Za to, że no nie wiem w sumie nawet za co. Uważasz, że ślicznie wyjesz, a naprawdę zawodzisz jak zjawa jakaś nawet. Nie wiem, co tak zawodzisz okropnie. I w ogóle. Gartuś! O, moja głowa. Liluniu, nic ci się nie stało? Nie. Czaszki Bet są bardzo twarde. No to świetnie. To może powiem ci to tam, na górze będzie jakoś romantyczniej. Dobrze, chodźmy.
Garcik? Tak? Chyba coś słyszałam. Co? A coś kawałek za nami. Pozwolisz mi to sprawdzić? No jasne, zaczekam tu na ciebie. Świetnie, wręcz pysznie. Hej, Gart, co tam u ciebie i u Lili? A dobrze, Kate nas przed chwilą zaatakowała, ale Lili poszła teraz coś sprawdzić, bo coś usłyszała, a... No, a tak to nic. A wiesz co? No to dobrze, a u mnie i Demeter też. Demeter za szczeniakami tam została. A w sumie dlaczego szczeniaki nie mogą z nami iść? Jest za późno, zmęczyłyby się. No ale weźmy je, może się okażą na przykład, nie wiem, przydatne do czegoś. Możemy spróbować. No dobra, to ja już pomykam po nie. I Demeter. Dobrze, tylko nic nie zrób Demeter ani szczeniakom. Spokojnie, wiem co robię. Lili pewnie teraz świetnie się bawi na wyciu. Szkoda, że ja nie mogę. Hej, Demeter. O, witaj, Gart. Po co tu przyszłeś? No bo Humphrey i ja zaproponowaliśmy, czy chciałabyś iść ze szczeniakami na wycie. Mogę pójść, już dawno z Humphreyem nie byłam, już od kilku miesięcy w sumie, bo wiesz, jednak nie mogę zostawić szczeniaków samych. No chodź, śmiało. O, mam pomysł, ja je mogę wziąć na plecy. No dobrze. Dzieciaczki, wstawać. Ui. Co robimy z wujkiem Gartem? Idziemy razem na wycie. Mamo! Co? Dziękujemy. Wiesz, że to było nasze marzenie. A mówiłaś, że jak dorosniemy. No już, już, nie kłóćmy się. Usadowcie się na wujku Garcie, na jego plecach. O. Tak może być, czy nie wiem, niewygodnie ci? A, może być. No to chodźmy. No pewnie. Gdzie oni się podziewają? Wow. Szefie, już jestem. Tata! O! <laughs> Dzieciaki, zejdźcie ze mnie. Dobra, przepraszamy. Nie, nic nie szkodzi. A gdzie Demeter? Już biegnę. Hej, Humphreyulku.
<laughs> Demeter, widzę, już wiem, po kim szczeniaki mają tę wolę walki. A tam. Byłam najsłabsza z miotu, więc musiałam się nauczyć walczyć. No. Już jestem. Przepraszam. No nic takiego, zwykły jakiś króliczek. Ale wiecie, jakie są bety. Muszą być podejrzliwe, bo inaczej mogłoby coś zagrażać stadu. Wiem, Liluniu. Idź do Garta. Dobrze, już idę. No więc chodźmy. Dobra, okej. Jasne. Tak! Chodźcie, dzieciaki. Może teraz ja was poniosę. Dobra. Au, au, uuu, au. No dobra, teraz dajmy młodszej parze popis. Niech oni się przed nami popiszą, dobra? Dobra. Au.